Siemanko, z tej strony Kulixon, a ja witam was w pierwszym poradniku do dinozaurów w The Isle. Mam nadzieję, że film wam się spodoba, a więc bez przedłużania zapraszam. Ceratozaur waży 1300 kg, a jego bite force wynosi 150. Jest on obecnie szczytowym drapieżnikiem wyspy. Jako jeden z dwóch gatunków jest kanibalem oraz nie ponosi żadnej konsekwencji z jedzenia zepsutego mięsa. Kości dają mu wszystkie diety w małej ilości. Jeżeli jako ceratozaur nad ciałem klikniemy 3 razy prawy przycisk myszy, nasz ceratozaur zwróci małą część wody i jedzenia na truchło ofiary, co spowoduje jej dużo szybsze gnicie. Ze zgnitego mięsa oraz kości ceratozaur pozyskuje bakterie, którymi może zatruwać inne zwierzęta. Z perspektywy innego dinozaura wygląda to tak. Nie dość, że ofiara traci dużą część jedzenia i picia, jest także przez chwilę bezbronna, dlatego czasem lepiej jest nie walczyć z ceratozaurem. To, na ile hitów zżygamy naszą ofiarę jako ceratozaur, zależy od masy naszej ofiary oraz ilości naszych bakterii. Ceratozaur należy do zwierząt o bardzo dużej ilości staminy, więc swoje pościgi może prowadzić na bardzo duże odległości. Do kolejnych jego zalet należy silny atak oraz duża odporność na krwawienie. Jako ceratozaur jeszcze nigdy nie zdarzyło mi się wykrwawić na śmierć, a gram w tę grę dosyć sporo. Kolejną zaletą ceratozaura jest jego niesamowita, jak na jego masę, zwrotność, która często pomaga unikać ciosów innych dinozaurów. Tak naprawdę jedyną dużą i zauważalną wadą ceratozaura jest jego niska prędkość, dlatego że 40 na godzinę nie pozwala na dogonienie większości ofiar. Taka Majazaura, Karnotaur czy nawet Dilofozaur jest w stanie mu bez problemu uciec, no chyba że będziecie tropić swoją zdobycz. Kolejnym dużym minusem jest jego zapotrzebowanie kaloryczne, które powoduje, że ceratozaur musi pochłaniać duże ilości jedzenia. Ceratozaur to jeden z najprostszych do ogarnięcia dinozaurów w The Isle. Masz dużo staminy, więc masz margines na błąd. Masz ogromną odporność na krwawienie, więc nawet 3 raptory nie są dla ciebie wyrokiem śmierci. Podczas walki wykorzystuj swoją zwrotność do unikania ciosów przeciwników. Oto przykład. Od razu odwróciłem się do Karnotaura tyłem, aby zniwelować otrzymywane obrażenia oraz sam zaatakowałem. Teraz zacząłem ładować mój prawy atak, aby zadać Karnotaurowi jak najwięcej obrażeń. Po raz drugi nie korzysta dla niego wymiana. Teraz bardzo ładnie uniknąłem ataku Karnotaura, a sam zaatakowałem dwukrotnie.
Teraz rogatek byk miał już mało HP i staminy, więc jego wykończenie było czystą formalnością. Podsumowując, ceratozaur to chyba obecnie najpotężniejszy drapieżnik na wyspie, chociaż może się to zmienić, gdyż za niedługo do gry zostanie dodany tyranozaur. Wracając do teraźniejszości. Jako cerka nie masz się tak naprawdę czego bać. Solowy karnotaur? Żaden problem. Dwa dilofozaury? No tu mogą być pewne problemy, ale i tak myślę, że jesteś na wygranej pozycji. Warto też dodać, że często inne drapieżniki nie chcą ciebie atakować, dlatego że samo zżyganie ich, które jeżeli masz bakterie nastąpi na 100%, może spowodować ich śmierć, gdyż utrata tak dużej ilości jedzenia i picia grozi zagłodzeniem dinozaura. Warto też pamiętać, że ceratozaur to mimo wszystko kanibal i mam wrażenie, że u dorosłych cerek nie jest to strategia często praktykowana, tak u małych cerek, powiedzmy kiedy ty jesteś dopiero co zrespionym, a słyszysz 20-30% cerkę, akty kanibalizmu mają miejsce bardzo często, gdyż większe cerki chcą sobie dorobić lepszą dietę, więc pomimo tego, że słyszysz w lesie jedynkę ceratozaura, może lepszym pomysłem będzie pójście w przeciwną stronę niż narażanie się na niepotrzebne niebezpieczeństwo. Warto jeszcze dodać, że kiedy ceratozaur jest tuż przy ciele, które zaczęło gnić, dostaje specjalnego boosta, dzięki któremu otrzymywane obrażenia są mniejsze o 50%, co bardzo pomaga. Oprócz tego, kiedy nasza cerka je, jest niewrażliwa na wszystkie obrażenia, jakie otrzymuje. Tu macie również moją tier listę, która ukazuje, na jakie dinozaury jako jeden ceratozaur możecie jak najbardziej polować, a na które lepiej nie. Podsumowując, biorąc pod uwagę umiejętności do walki ceratozaura, umiejętność jedzenia zgniłego mięsa oraz wszystko to, co powiedziałem w tym materiału, ceratozaur otrzymuje ode mnie rangę A. Jest naprawdę dobrym łowcą, jest też także trochę hieną, ponieważ zeżre wszystko, trochę taka śmieciarka. Jakbym miał jeszcze opisać ceratozaura takim jednym zdaniem, to dobry we wszystkim, ale wybitny w niczym, dlatego dostaje A. No może poza odpornością na krwawienie, tutaj jednak nie ma sobie równych. Więc tak wygląda moja tier lista. Z kolejnymi poradnikami będą się tutaj pojawiały kolejne dinozaury. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, bardzo wam dziękuję. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka i suba. Mam nadzieję, że ten poradnik wam pomógł. Będzie takich więcej. No i co mogę powiedzieć? Do zobaczenia w następnym odcinku.